Cześć, witajcie. Witam Was ponownie na naszym kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić mazurek. Mazurek na świąteczny stół, na kruchym spodzie, wypełniony kajmakiem z dodatkami. Coś wspaniałego. Jest to przepis od mojej mamy, dlatego co roku go jemy i nam świetnie smakuje. Polecam Wam, żebyście sobie zrobili. Jeżeli zrobicie, wstawcie na Instagrama, oznaczcie nas i wtedy będziemy widzieć, czy naprawdę fajnie Wam to wyszło, jak wygląda i napiszcie, czy Wam smakowało. Jak zawsze tutaj na górze są nasze propozycje. Jeżeli Wam coś wpadnie w oko, możecie sobie kliknąć i sobie to obejrzeć. A tutaj na dole jest przycisk do subskrypcji. Jeżeli to zrobicie, będzie nam bardzo miło, będziecie powiadamiani o wszelkich filmach, a nam zrobi się bardzo przyjemnie i będziemy motywowani do dalszej pracy. Dzisiaj zaczynamy robić mazurek. Zapraszam Was, robimy razem. Do ciasta kruchego potrzebujemy 400 g mąki i jedna łyżeczka proszku do pieczenia. Ja już to wszystko tutaj wymieszałem, przesiałem. 130 g cukru pudru, 4 żółtka oraz 200 g masła. Teraz, aby zrobić ciasto, musimy wszystko wyłożyć sobie na stolnicę, czyli na mąkę kładziemy masło, musimy je posiekać do połączenia składników, wsypujemy cukier puder, dalej siekamy i później wrzucamy żółtka i szybko zagniatamy, aby jak najszybciej zrobić z tego kulę i wkładamy do lodówki. Ważne jest to, żeby jak najszybciej to zrobić, żeby ciasto nie złapało ciepła od rąk, bo kruche ciasto musi być w miarę zimne. Ja oczywiście zrobię to maszynowo, pomoże mi w tym Thermomix. Pokażę Wam przy okazji, jak może to posiekać, jak zrobić takie ciasto kruche, bo też ma w sobie dużo takich przepisów na ciasta kruche, na mazurki, ale dzisiaj robimy ten mazurek z takiego domowego przepisu i zaraz zobaczycie, jak fajnie on to wszystko połączy. Uruchomiłem już Thermomix, tutaj nawet znalazłem jakiś mazurek czekoladowy, zrobimy na jego bazie to moje ciasto. I teraz tak, też jest, widzę w przepisie 200 g masła i jak widzicie też zimnego. Zawsze zimne masło, bo wtedy najlepsze ciasto wychodzi. No to wrzucam masło do środka. Tutaj mamy 350 g mąki, ale ja mam 400 g. To też wszystko wrzucam.
Tu mamy dwa żółtka, w naszym przepisie są 4. Mamy już tutaj w środku i jeszcze do tego wrzucamy cukier puder. W przepisie mamy 130 gram. Jest już wszystko, możemy dalej działać. No i tutaj 20 sekund, obrót na 6, no to tak zrobimy. Tak tam wyszło ciasto. Teraz muszę to wyłożyć i zrobić z tego kulę. Owinę ją z folią spożywczą i na chwilę włożę do lodówki. Mamy ciasto zrobione, możemy delikatnie łyżką tutaj poklepać, ale myślę, że najszybciej, najsprawniej będzie trzeba to połączyć. W taki oto sposób. Kula gotowa. Owijam ją folią spożywczą i do lodówki. Osoby, które mają Thermomix, czasami zastanawiają się, co zrobić, aby całe ciasto wyszło spod noży. Wystarczy włączyć na wysokie obroty i noże samoczynnie wyrzucą ciasto na zewnątrz i wtedy można pozbierać resztę i dołączyć do swojego ciasta. Odkładam na pół godzinki do lodówki. Gdy ciasto jest w lodówce, my musimy uruchomić piekarnik. Włączamy go na 180 stopni i czekamy do zagrzania. Gdy piekarnik się rozgrzeje, trzeba będzie wyciągnąć ciasto, przekroić na pół i pierwszą część rozwałkować, położyć na blaszkę i będziemy piekli. Musimy upiec takie dwa placki. Taką blaszkę musimy wysmarować boki masłem, a spód wykładamy papierem do pieczenia. Ja mam blaszkę o wymiarach 23 na 34 cm i myślę, że to będzie idealny wymiar. Zaraz rozwałkujemy i wkładamy ciasto, będziemy piekli. Blat troszeczkę mąką musimy podsypać, nie za wiele, ale tak, żeby się nie przykleiło nam. Wyciągam ciasto z lodówki i będziemy wałkować.
Dzielę na pół i jedną część do lodówki, a drugą część rozwałkowujemy. Teraz ciasto mamy, musimy je delikatnie ponakłuwać widelcem, aby nam nie wyrosło na środku. Jak widzieliście, troszeczkę mi się rozwaliło na wałku, ale nie ma czym się przejmować. Wystarczy te kawałki posklejać. Nie jest to za bardzo wskazane, ale też będzie w porządku. I wkładam do piekarnika na 10 do 15 minut. Musimy obserwować podczas pieczenia, żeby nam się placek nie spalił. Jeden placek już jest gotowy, upieczony. Musiałem troszeczkę przedłużyć i piekłem 20 minut, tak więc polecam Wam około 20 minut, będzie idealnie. On jest już upieczony, fajny. Teraz robimy z drugim to samo, czyli musimy też rozwałkować i pieczemy w taki sam sposób. Placki już mam upieczone. Teraz muszę poczekać, aby ostygły. W tym czasie można wypić kawkę.
Placki już mam upieczone, wystygły, zające je pilnują, żeby nic się tu nie stało. Ale jak przekładałem jeden placek, zobaczcie, odłamał się takie ciasto kruche, że niestety pękło, ale oczywiście nie ma czym się przejmować. Zaraz będę robił masę, będę to przekładał, tak więc to wszystko zniknie. Teraz będę robił masę do mazurka. Tutaj potrzebujemy puszkę kajmaku, już takiej gotowej, krówkowej masy. Dżem, najlepiej jakiś jasny, typu morelowy, brzoskwiniowy oraz owoce suszone lub suszone migdały, płatki migdałowe, co wolicie, co lubicie, to do udekorowania, aby pięknie mazurek wyglądał. Ja mam taką mieszankę owoców suszonych, zaraz Wam pokażę, jak one wyglądają. I myślę, że się sprawdzą bardzo dobrze, bo już część została zjedzona, nie doczekało. I oczywiście puszka kajmaku już zrobionego. Ja mam dżem taki swojski, własny, sami go robiliśmy. Dodam troszeczkę tej żelatyny, ponieważ jest mocno rzadki, a to będzie bazą do przekładania placka. Już Wam pokazuję te wszystkie składniki, jakie ja mam i dalszy proces tworzenia. Ja mam taką masę krówkową, kajmakową. To jest 460 gram puszeczka. Myślę, że wystarczy na cały placek, bo to trzeba tylko tam delikatnie rozsmarować. Do tego będę miał dwa słoiki dżemu. O, taki jasny kolor właśnie własnej produkcji. Jeden i drugi. One są dosyć rzadkie, dlatego musimy dodać żelatyny, ale to za chwilę. I owoce suszone. Tutaj mam taką mieszankę owoców suszonych. Bardzo fajne, bo już niestety zostało część zjedzonych, ale dosyć duże te owoce są. Fajnie wyglądają. W składzie mamy śliwki, morele, gruszki, brzoskwinie, jabłka. Tak więc na taki nasz placek spokojnie wystarczy do dekoracji. A wy udekorujcie jak chcecie. I co lubicie, dodajcie. Robimy dalej. Piękny, fajny kolor. Dobra, nie będę dzisiaj jadł, nie skuszę się. Chociaż pokusa jest duża.
Masa jest taka troszeczkę sztywniejsza, ale zaraz ją troszeczkę pomieszam i będzie w porządku do wysmarowania. Jeżeli dla Was będzie za gęsta, możecie ją delikatnie podgrzać, ale tak tylko delikatnie. Można dodać odrobinę masła, to wtedy ładnie się też rozprowadzi, bez grudek będzie. Ale ważne jest to, żeby się nie zagotowała, bo się skrystalizuje i nie nada się do mazurka. Ale ja myślę, że taką masą spokojnie można posmarować i będzie wystarczające. No i dobra, to sobie odkładam na bok. No to tak, dajemy dżem. Jest w miarę gęsty. Jak widzicie, dżem jest dosyć rzadki, dlatego muszę rozpuścić dwie, może trzy łyżeczki żelatyny. Taką galaretką będę smarował pierwszy placek. Dwa. No dobra, tak 2,5 łyżeczki powinno wystarczyć. Do tego dolewam wody, tak aby tylko zakryć i wystarczy. I teraz taką żelatynę ja wkładam do mikrofalówki, tylko pamiętajcie, jak wkładacie do mikrofalówki, super się rozpuszcza, ale uważajcie, żeby nie zagotować, bo traci automatycznie wszystkie właściwości i nie złapie, nie zgęstnieje się dżem. Ja wrzucam do mikrofalówki i zaraz wlewamy do dżemu. Żelatynę już mam rozpuszczoną, teraz mogę ją wlać do dżemu. Mogę już nalać odrobinę na środek. Zobaczymy, czy to będzie wystarczające, aby przystygło i zgęstniało. Ale widzę, że już jest w porządku, bo coraz gęściejsze się robi. I rozkładamy cały dżem po spodzie.
No to już koniec naszej pracy. Mamy mazurka zrobionego. Z tą dekoracją to wiadomo, jak to u mnie może być. Dekoracja jest dowolna. Róbcie co chcecie. Czym bardziej macie coś w głowie, jakieś pomysły, tym lepiej. Fajnie, jakbyście pochwalili się swoimi wyczynami. Pamiętajcie, oznaczcie nas, jak dodacie zdjęcie, to my wtedy zobaczymy też, jak zrobiliście takiego mazurka. Dzisiaj kończymy. Życzę Wam i my życzymy Wam wszystkim wszystkiego dobrego na święta i że widzimy się niebawem. Tak więc do zobaczenia, oglądajcie, komentujcie, trzymajcie się. Cześć!